Po dziewięciu miesiącach liczba udzielonych kredytów mieszkaniowych spadła o dziewięć procent, natomiast wartość tych kredytów o pięć przecinek cztery procent. Co się dzieje na rynku mieszkaniowym, co się dzieje z cenami mieszkań? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, witaj Przemku.
Dzień dobry Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Jak zachowuje się rynek światowy, jak zachowuje się rynek polski?
No jakby tutaj warto się odnieść na początku do tego, że w momencie, kiedy nadeszła pandemia wiosną, wiele osób spodziewało się załamania na rynku mieszkań, mocnego spadku cen. No jakby logika była taka, że mamy kryzys, spadnie aktywność gospodarcza, część osób będzie potrzebować pieniędzy, banki nie będą udzielać kredytów, w związku z tym ceny mieszkań zaczną spadać, a to się nie wydarzyło, to ogólnie można w skrócie powiedzieć. W Stanach Zjednoczonych najnowsze dane pokazują wzrost cen rok do roku prawie sześć procent, najszybciej od no, dobrych kilku lat. I no co to pokazuje? To pokazuje tyle, że wobec odpowiedzi ze strony banków centralnych, które po raz pierwszy tak nagminnie wypychają pieniądz z bezpiecznych, że tak powiem, przystani, sprawiając, że utrzymywanie dzisiaj depozytów czy utrzymywanie pieniędzy w obligacjach jest bardzo mało opłacalne, znaczy jest kompletnie nieopłacalne, bo, bo te rentowności oprocentowania są dużo niższe od inflacji. No i efekt jest taki, że ludzie próbują tymi pieniędzmi, dla tych pieniędzy szukać domu gdzie indziej. Po części na giełdzie, po części nie wiem, w metalach szlachetnych, złoto, srebro, ale też w mieszkaniach, czyli to, co tak naprawdę u nas miało miejsce przed pandemią. I podobne trendy możemy zaobserwować także na rynku krajowym, że nie widać wcale tego, może była jakaś pauza, jeśli chodzi o ceny mieszkań, później jeszcze ten popyt gotówkowy jest bardzo mocny. Tutaj warto zwrócić uwagę, że w polskich warunkach i jakby przy tym czynniku, który jest tym głównym motywem wzrostu cen, nie jest potrzebna jakaś wielka akcja kredytowa, bo faktycznie z punktu widzenia banków ryzyko udzielania kredytów hipotecznych rośnie, bo sytuacja gospodarcza się pogarsza, rośnie ryzyko tego, że stopa bezrobocia na, na dłużej będzie podwyższona, więc no, wiadomo, że taki potencjalny kredytobiorca może stracić pracę i tego kredytu nie obsługiwać. Natomiast jednak problem, zwróćmy uwagę, dotyczy tego, że ludzie, którzy mają pieniądze, no, często już nie chcą ich trzymać w bankach. I to jest taki popyt gotówkowy, który nie potrzebuje kredytów bankowych do tego, żeby um, ciągnąć te ceny mieszkań dalej w górę.
Ale rynek mieszkaniowy teoretycznie jest typowym rynkiem cyklicznym. Czy można powiedzieć, że polityka banków centralnych zaburzyła tą cykliczność i w ogóle jesteśmy przed olbrzymią ilością znaków zapytania i przy niewielkiej możliwości sformułowania odpowiedzi?
No dokładnie tak, bardzo dobrze to ująłeś. Banki centralne zaburzyły w ogóle bardzo mocno rynki aktywów i giełdę, i rynek nieruchomości, bo faktycznie no, w normalnej sytuacji, przypomnę, w przypadku poprzedniego kryzysu finansowego rentowność polskich obligacji dziesięcioletnich dochodziła do ośmiu procent, a były takie banki, może o tej mniej, gorszej reputacji trochę, które dawały depozyty w okolicach dziesięciu procent, ale powiedzmy sobie, że nieznacznie niższe wartości były powszechnie jakby dostępne, więc alternatywa była bardzo dobra. No, jakby inwestorzy, czy w ogóle szeroko rozumiejący, oszczędzający, mogli wychodzić z założenia lepiej przetrzymać pieniądze w banku, czy czekać, jak opadnie kurs. Teraz jest, mamy jedno wielkie zero wszędzie i inflację, która w ostatnich latach w Polsce była podwyższona. Wywiera to presję na nas, że no, jeśli nie będziemy gdzieś tych pieniędzy lokować, to wartość ich nabywcza będzie spadać przez inflację. Stąd też jak najbardziej banki przez taką politykę, bez której rządom by, jeszcze raz podkreślę, było bardzo trudno finansować ogromne deficyty, no wypychają te oszczędności w kierunku bardziej ryzykownych aktywów. No bo nie oszukujmy się, um, mieszkanie, jakiekolwiek by nie było, zawsze będzie inwestycją ryzykowną w porównaniu do depozytu bankowego czy obligacji skarbowej, więc, więc zostało mocno zaburzone i oczywiście może być tak, że dochodowość na przykład z wynajmu będzie spadać, bo popyt będzie mniejszy, i, a duża jest podaż, no bo ludzie cały czas kupują i, no i w związku z tym tych mieszkań potencjalnie na wynajem też będzie więcej, a mimo to no wiele osób może uznać, że woli w tej formie przechować swój majątek, niż tracić pieniądze na depozycie.
A czy istnieje jakaś ścieżka powrotu do normalności? I jak miałaby taka ścieżka do dojścia do tej normalności wyglądać?
Co masz na myśli normalności, bo jakby tutaj
No właśnie te bardzo nisko oprocentowane lokaty, ta ucieczka pieniędzy z banków, mówię właśnie o lokatach, bardzo nisko oprocentowane obligacje, no to kreuje zawyżony popyt na rynku nieruchomości.
szerokie pojęcie. E, dokładnie tak. No jak tutaj pewną normalizacją oczywiście byłoby, byłoby podniesienie stóp procentowych, które no, Jakby wyeliminowałoby te procesy, o których mówiliśmy. Natomiast oczywiście dla wielu rynków, w tym nie tylko dla rynku nieruchomości, ale pewnie w ogóle dla rynków finansowych ogólnie, gdyby taka podwyżka stóp procentowych została wymuszona przez na przykład skok inflacji, no to prawdopodobnie konsekwencje byłyby opłakane, bo wszystko bazuje teraz na tanim pieniądzu i gdyby do wątpliwych perspektyw gospodarczych dorzucić jeszcze wyższy koszt pieniądza, no to mamy kryzys murowany, więc, więc ja tutaj nie widzę możliwości szybkiej normalizacji, czy to z punktu widzenia rynku mieszkaniowego, czy w ogóle rynków aktywów w szerszym znaczeniu.
O tym, co dzieje, <clears throat> o tym, co dzieje się z cenami mieszkań na polskim rynku i na świecie, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia, pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.